Dlaczego odnalezienie grobu i zwłok świętego Piotra odbiło się tak niewielkim echem? Może w dzisiejszym dialogiczno-ekumenicznym świecie zbyt głośne mówienie byłoby kłopotliwe dla powątpiewających i inaczej wierzących. Wielu w ogóle nie słyszało o największym odkryciu archeologicznym dwudziestego wieku, o największym w ogóle odkryciu archeologicznym w dziejach Kościoła. Tym bardziej trzeba o nim opowiedzieć. Paweł Lisicki. Watykan. Kolebka Kościoła. Czy rzeczywiście tutaj nastąpił początek chrześcijaństwa? Dlaczego wierzymy, że święty Piotr został pochowany w Watykanie? Kto wątpi? Czy coś lub ktoś ukrywa prawdę o istnieniu świętego Piotra? Pokazując wszystkie okoliczności, nie tylko cofamy się w przeszłość i docieramy do źródeł, ale też namacalnie niemal widzimy, jak bardzo sama opatrzność chciała, aby do tego odkrycia doszło.
Można powiedzieć, jak zwykle w historii dotyczącej grobu świętego Piotra, albo można patrzeć na historię odkrycia tego grobu w taki sposób, że jest to ciąg nieprawdopodobnych przypadków, niezwykłych trafów i zbiegów okoliczności, albo można patrzeć na to jak na działanie Bożej Opatrzności, w zależności oczywiście od tego, czy jesteśmy wierzący, czy, czy, czy powątpiewamy. Chociaż nawet ludzie, którzy powątpiewają, kiedy zobaczą tak nadzwyczajny zbieg, czy, czy, czy tak nadzwyczajną liczbę zbiegów okoliczności, zaczną może myśleć, że jednak za tym coś jest ukrytego.
A jak to wygląda z teologicznego punktu widzenia? Co na temat sukcesji znajdujemy w Nowym Testamencie?
No, kiedy samo słowo bierzemy pod uwagę, sukcesja, to rozumiemy, że to jest jakieś następstwo, jakieś dziedzictwo, to jest no, przejście, przejęcie jakichś praw, byśmy powiedzieli w takim sensie świeckim, ale kiedy sięgamy do tekstów Nowego Testamentu, no to spotykamy rozmaite, regularnie występujące akty sukcesyjne, które polegają na tym, że to chrześcijańskie dziedzictwo jest przekazywane. W przypadku Jezusa mamy ustanowienie dwunastu, ale kiedy sięgamy już do dziejów apostolskich, to mamy taki pierwszy wyraźny akt sukcesyjny, jak ustanowienie siedmiu, który polega na tym, że są wybrani, przedstawieni kandydaci do tego grona i potem na nich są nakładane ręce, odbywa się modlitwa i napełnieni zostają Duchem Świętym i mogą podjąć misję, która jest im zlecona. Więc kiedy pytamy się, na czym polega sukcesja, no to sięgamy do tych pierwszych aktów sukcesyjnych. Oczywiście znamiona samej sukcesji, czyli tego następstwa, przekazania dziedzictwa, przekazania darów Ducha Świętego, no, Odnajdujemy już też w samej działalności Pana Jezusa, kiedy przyglądamy się najpierw wyborowi i ustanowieniu dwunastu, potem przekazaniu gronu dwunastu Eucharystii, potem też zapewnieniu Pana Jezusa, że misja dwunastu będzie trwała. No i w związku z tym, że Pan Jezus mówi, że będzie przez wszystkie dni z nimi aż do skończenia świata i oni będą innych nauczali i głosili Ewangelię, no to zdajemy sobie sprawę, że następuje taki moment, kiedy oni oddają życie za Jezusa. No i ich historia zamyka się, ale równocześnie to dziedzictwo nie kończy się, więc oni ustanawiają swoich następców, ustanawiają swoich uczniów. I najpierw, kiedy, kiedy przyglądamy się tekstom Nowego Testamentu, to dostrzegamy tę sukcesję, która no, polega na wyborze i ustanowieniu następców dwunastu, ale równocześnie od samego początku, kiedy czytamy teksty Nowego Testamentu, no to widzimy, że też jeden z grona dwunastu jest wybrany przez Pana Jezusa. Mamy tak zwane teksty prymacjalne, czyli trzy klasyczne teksty związane z osobą Piotra, prymacjalne od słowa prymat, pierwszeństwo. No i Pan Jezus jego naznacza do tego, żeby tej wspólnocie przewodził. Więc kiedy pytamy tak głęboko o tę sukcesję, no to ona zawsze występuje jako sukcesja apostolska i równocześnie jako sukcesja prymacjalna związana z osobą Piotra i jego następcami.
Church is founded by Jesus Christ, but the Church has also the Holy Spirit, and the Holy Spirit was also responsible for the first structuring of the Church, and therefore um, the papacy, the primate of Saint Peter, is forever linked with the Church of Rome, and the second canon of the dogma of uh, the Petrine uh, primacy in the First Vatican Council is that only the, the Bishop of Rome is, by divine providence, the successor of Saint Peter.
Przed kilku laty brytyjski Channel cztery pokazał film dokumentalny, w którym kolejni znawcy zaprzeczali obecności świętego Piotra w Rzymie, twierdząc, że wszelkie informacje na ten temat, podobnie jak przekazy na temat męczeńskiej śmierci apostoła w Wiecznym Mieście, to wymysły katolickiej propagandy. Opowieści te miały powstać wskutek spisku wierzących. Ich rozpowszechnienie było od początku dziełem sprytnych kościelnych polityków, którzy w ten sposób próbowali uzasadnić pozycję, władzę i autorytet papiestwa. Dowodem słuszności oskarżeń miał być według brytyjskich twórców odnaleziony rzekomo w Jerozolimie prawdziwy grób Piotra Apostoła, o którym Watykan przezornie milczy. Głównym zwolennikiem tych, trzeba przyznać, dość szokujących tez był niejaki profesor Robert Beckford z Oxford Brookes University, który zaprzeczył, że film jest atakiem na katolików. Skądżeby znowu? Nie. Jak łatwo przewidzieć, była to próba odkrycia i zbadania faktów.
Chodzi o pokazanie, na czym oparte są filary władzy i na sprawdzeniu przesłanek naukowych, które większość katolików przyjmuje bezkrytycznie, mówił ów uczony w wywiadzie dla brytyjskiego dziennika Daily Telegraph. Dlaczego wątpliwości pojawiły się tak późno? Dlaczego prawdziwe badania zaczęły się dopiero w dwudziestym wieku?
Decyzja o rozpoczęciu wykopalisk pod Bazyliką Świętego Piotra została podjęta w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy papieżem był Pius dwunasty. Tak naprawdę ta decyzja była pochodną wcześniejszej decyzji, jeśli tak można powiedzieć, albo wcześniejszego testamentu sporządzonego przez papieża Piusa jedenastego, który umierając napisał, że chce być powoła-, pochowany jak najbliżej grobu świętego Piotra. Skoro Pius jedenasty wyraził taką wolę w swoim testamencie, no to zaraz po jego śmierci, y, y, archeologowie, pracownicy Fabryki Świętego Piotra. Fabryka Świętego Piotra to jest instytucja, która zawiaduje i organizuje pracami i w samej bazylice, i wokół bazyliki. No, instytucja, możemy powiedzieć, te, która zajmuje się bazyliką od strony administracyjnej, czy od strony takiej menadżerskiej. Otóż pracownicy Bazyliki Świętego Piotra zeszli w dół, czyli zeszli do grot watykańskich, sprawdzili, jak, jakie są możliwości pochowania i gdzie mógłby zos-, gdzie mógłby spo-, spocząć Pius jedenasty. I wtedy właśnie zapadła decyzja, no dobrze, skoro samo to, samo to złożenie zwłok nie jest rzeczą prostą ze względu na niskie bardzo położenie grot i trudny dostęp do miejsca, gdzie miał znajdować się grób świętego Piotra, to może to jest ten moment, który trzeba wykorzystać, żeby zacząć prace archeologiczne i wreszcie udowodnić wszystkim niedowiarkom, że tak naprawdę ten grób świętego Piotra się tam znajduje. Czyli czerwiec trzydziestego dziewiątego roku decyzję podejmuje Pius dwunasty. Jest to w pewien sposób pokłosie wcześniejszej decyzji, wcześniejszego testamentu Piusa jedenastego, który pragnął być złożony blisko ciała, blisko relikwii świętego Piotra.
Historyczny kontekst wyjątkowo sprawie badań nie sprzyjał. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Pius dwunasty podjął decyzję o wszczęciu prac, dawało się już wyraźnie słyszeć coraz głośniejsze pomruki rozpętującej się nad Europą burzy. Ledwo kilkanaście miesięcy wcześniej Hitler dokonał Anschlussu Austrii. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Monachium zadecydowano o podziale Czechosłowacji, a w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, tuż po śmierci Piusa jedenastego, w czasie pierwszych tygodni rządów papieża Pacellego wojska niemieckie zajęły kadłubowe państwo czeskie.
Wtedy też po raz pierwszy tak dobitnie wybrzmiały niemieckie żądania zwrotu Gdańska i przeprowadzenia eksterytorialnej autostrady łączącej Prusy Wschodnie z resztą Rzeszy. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Londynie minister Józef Beck otrzymał gwarancje angielskie, a w czerwcu, w tym samym miesiącu, kiedy to Pius dwunasty postanowił badać podziemia Bazyliki Świętego Piotra, polski dyplomata wygłosił w Sejmie swoje słynne przemówienie, w którym mówił o tym, że Polska nie zna pojęcia kompromisu za wszelką cenę. Doprawdy każdy postronny obserwator musiał zdawać sobie sprawę, że lada chwila pokój będzie należał do przeszłości. Nie ma wątpliwości, że musiał to dostrzegać zarówno sam papież, człowiek przecież doskonale znający Niemcy, jak i również jego najbardziej zaufany współpracownik, prałat Kass. Jedynie tymi niezwykłymi, apokaliptycznymi wręcz okolicznościami można tłumaczyć osobliwy skład zespołu prowadzącego prace wykopaliskowe. Zespół, w którym zabrakło wielu światowych sław. Badanie grobu Piotra nie dało się z niczym porównać. W pewnym sensie miało ono większe znaczenie niż znalezienie Troi przez Heinricha Schliemanna pod koniec dziewiętnastego wieku, czy odczytanie hieroglifów egipskich przez Champolliona. Nie dotyczyło bowiem dawno zamierzchłej przeszłości bez realnego związku ze współczesnym światem, ale mogło mieć bezpośredni wpływ na przebieg wojny, pozycję Kościoła i znaczenie rzymskiego katolicyzmu.
Łatwo zauważyć, jak słyszymy oczywiście czerwiec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, no to co to jest czerwiec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku? To jest moment, kiedy cała Europa, cały świat gotuje się już do wojny. To już jest po słynnym wystąpieniu Józefa Becka w Sejmie w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, który mówił o tym polskim honorze i o tym, że Polska się nie podda. To już jest po kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to Wielko-, Wielka Brytania udzieliła Polsce gwarancji bezpieczeństwa. No, to jakby to powiedzieć, wiadomo już, wszyscy ci, którzy mają oczy i rozumieją politykę, rozumieją geopolitykę, wiedzą, że zbliża się wielka wojna. A jednak czy Pius, czy Pius dwunasty tę decyzję podejmuje w pewien sposób w przededniu niemal wybuchu wojny i robi to nie tylko z tego powodu, że chce dopełnić tutaj, dotrzymać słowa i, i spełnić testament Piusa jedenastego, no nie tylko dlatego, że chce zrealizować swoją fantazję albo swoje pragnienie dotyczące samej, samego odkrycia grobu, ale wierzy też, że odkrycie tego grobu, znalezienie tego grobu być może będzie miało wpływ właśnie na rzeczywistość polityczną, historyczną, że to będzie bardzo znaczący moment pozwalający na tyle zbudować, na tyle wzmocnić jeszcze autorytet papiestwa, papie-, Watykanu, że być może to z kolei pozwoli mu w bardziej skuteczny sposób wpłynąć na nadciągającą burzę, może nawet ją powstrzymać. To jest, to jest ten moment.
Wróćmy do tych, którzy nie chcieli uwierzyć i od wielu wieków podważali zasadność opowieści pochówku świętego Piotra.
W końcu niedowiarków nie brakowało o wiele wcześniej.
Ponieważ autorytet papiestwa był oparty na autorytecie Piotra i w dużym stopniu autorytet papieży czerpał z tego, że Piotr właśnie został pochowany w Rzymie jako męczennik, to wszyscy ci, którzy toczyli polityczną walkę z papiestwem, używali, musieli znaleźć jakiś argument podwa- podważający pozycję papieża. No to jest naturalne. Uderza się przeciwnika, każdego w polityce, no tam, gdzie jest jego najsłabszy punkt. I w związku z tym, że mniej więcej od trzynastego czternastego wieku na Zachodzie zaczęły się pojawiać różne herezje, no to zwolennicy tych herezji pierwszą rzeczą, którą robili, pozostając w konflikcie z papiestwem, próbowali podważyć autentyczność i pochówku Piotra i grobu Piotra. I pierwszą taką historycznie grupą byli Waldensi, to była taka sek- sekta, powiedzmy, yy, yy, przypominająca, tacy jakby powiedzieć pre-protestanci, tak można by było ich nazwać. I, i wtedy po raz pierwszy zaczęli, zaczęły się, zaczęło się powątpiewanie, czy rzeczywiście tutaj znajduje się grób świętego Piotra. Później, bardzo później taki, taki, taka teza pojawia się w pismach Marsyliusza z Padwy. To był teolog króla Ludwika Bawarskiego, który to Ludwik Bawarski toczył wojnę, spór z Janem dwudziestym drugim. No i dokładnie tak jak powiedziałem, ponieważ papież powoływał się na swój autorytet jako następcy Piotra, no to Marsyliusz z Padwy, polemizując z teologami papieskimi, mówi: no dobra, dobra, wy mówicie tutaj o grobie Piotra, a tak naprawdę nikt nie wie, czy ten grób tutaj był i nie wiadomo, czy w ogóle Piotr przybył. Czyli jak widać, ten element politycznej walki, ideologicznej walki był kluczowym momentem, czy kluczowym powodem, dla którego negowano obecność Piotra i tradycję dotyczącą Piotra. Później w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku tak wyraźnie zadeklarował swoją niewiarę w obecność tej grobu Piotra Marcin Luter, czyli też dokładnie z tego samego powodu, zwalczając papiestwo, po pewnym czasie zrozumiał, że trzeba je, że tak powiem, wysadzić z korzeniami z ziemi, no a korzeniem Kościoła rzymskiego jest grób Piotra, no to ten, kto chce zanegować Kościół rzymski, musi, że tak powiem, udowodnić albo musi rzucić wątpliwości na to, że grób Piotra się tutaj znajduje. Ktoś może powiedzieć, no to skoro pojawiły się takie głosy, szczególnie od w szesnastym wieku ze strony protestanckiej, tylu krytyków, którzy zaczęli podważać istnienie grobu Piotra i, i obecność jego relikwii tutaj, no to dlaczego nie pokazano tej, tej, tych relikwii, skoro to takie było, można to było zrobić? No to nie było takie proste z tego powodu, że cesarz Konstantyn, kiedy zaczął budować tą swoją wielką bazylikę, co on zrobił? Otoczył ten prosty grób, późniejszą, późniejsze i, i, i późniejsze, że tak powiem, to co narosło wokół tego grobu w tym naj, najwcześniejszym okresie, Zbudował tam wielki marmurowy sarkofag. Dla ludzi w wieku szesnastym, siedemnastym kwestia naukowa, nazwijmy to tak, czyli taka historyczna, czy faktycznie grób Piotra się tutaj znajduje, miała znacznie mniejsze znaczenie niż kwestia religijna, to znaczy przekonanie, że tu się naprawdę relikwie świętego Piotra znajdują. Do tych relikwii podchodzono z czcią religijną. W związku z tym to trudno sobie wyobrazić, że jeśli się ma relikwie świętego apostoła, no to zacznie się tam, nie wiem, dłubać, sprawdzać i tak dalej. Ten typ świadomości pojawił się tak naprawdę dopiero w wieku osiemnastym, czyli takiej badawczej, takiej, która chciała sprawdzić, która chciała mieć pewność w oparciu o tak zwane dowody naukowe. Wcześniej ludzie przyjmowali tę tradycję jako rzecz oczywistą, a, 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 a krytyki traktowali jako właśnie formę walki ideologicznej, politycznej czy religijnej. Także dopiero trzeba pamiętać, że archeologia naukowa jako nauka narodziła się dopiero w wieku dziewiętnastym tak naprawdę, czyli dopiero wtedy zaczęto, ustalono pewne procedury badawcze, pewne sposoby, pewne metody badawcze, które miały ustalić i sprawdzić, co tak naprawdę w danym miejscu się wydarzyło. Także, yy, także stąd, i to jest, ten, to jest ta rzecz tutaj na, najciekawsza, prawdziwe badania trzeba było osunąć aż tak naprawdę do wieku dwudziestego. Wcześniej po prostu wierzono, że tu jest grób Piotra. Nie tylko wierzono, ale też otaczano go czcią, szacunkiem, pamięcią. Jak mówię, bardzo trudno, to trochę tak, jakby ktoś wyobraził sobie, że ma swoją matkę, w pewnym momencie ktoś mu, ktoś mu mówi, nie, słuchaj, to nie jest twoja matka, to on zaczyna przeprowadzać badania D N A, szukać i tak dalej i, i, i zaczyna powątpiewać i krótko mówiąc, potrzebny jest taki element jakiegoś zdystansowania się, żeby tego typu badania przeprowadzić. Wcześniej ludzie po prostu wierzyli, że tutaj ten grób Piotra się znajduje.
W Rzymie w latach trzydziestych dwudziestego wieku było co najmniej kilku wybitnych archeologów, którym można było powierzyć badanie podziemi. Wśród wielu innych taką osobą mógł być, twierdzi włoska autorka, profesor Bianchi Bandinelli, uważany za ojca współczesnej archeologii. Jednak ani on, ani żaden inny sławny naukowiec nie tylko nie został zaproszony do zespołu badawczego, ale nawet nie zwrócono się do niego z prośbą o konsultację czy radę. Po dłuższym zastanowieniu motywy postępowania Piusa stają się jednak zrozumiałe. Wielki profesor Bandinelli, mieszkaniec Florencji, musiał, tak jak tylu innych, zaprzysiąc wierność faszyzmowi. To właśnie ten słynny Florentczyk w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku towarzyszył jako przewodnik odwiedzającemu Wieczne Miasto Adolfowi Hitlerowi. Taką samą rolę przewodnika, tłumacza, znawcy i Cicerone zasłużony profesor odgrywał także podczas późniejszej wizyty w Rzymie marszałka trzeciej Rzeszy Hermanna Göringa.
Matka Bendinellego była z pochodzenia niemiecką arystokratką. Chociaż później wyszło na jaw, że profesor w stosunku do reżimu zachowywał daleko posunięty krytycyzm, pisze Frale, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku sytuacja musiała wyglądać inaczej. Jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim i czterdziestym trzecim roku miał on stać na czele powołanej w Berlinie przez Mussoliniego w porozumieniu z Niemcami Katedry Historii Cywilizacji Włoskiej.
Otóż kluczem dla Piusa dwunastego, jeśli chodzi o dobór osób pracujących pod ziemią, była nie ich, nie ich fachowość, nie ich, że tak powiem, znajomość archeologii, nie ich wiedza archeologiczna, ale kluczem była lojalność. Tak jak mówię, rok trzydziesty dziewiąty to jest moment, kiedy już wiadomo, że nadciąga wojna. Pierwsze zejście do i pierwsze próby działania podjęto tak naprawdę pod koniec trzydziestego dziewiątego roku, kiedy wojna już wybuchła. Czyli z jednej strony mamy tak, światowa zawierucha, Hitler atakuje Polskę, Sowiety atakują Polskę z drugiej strony, Polska niknie. Jesteśmy w przededniu rozpoczęcia się wojny na Zachodzie, czyli ataku Hitlera na Francję, Belgię, Holandię. Wszystko, że tak powiem, zmierza ku wojnie światowej, a w tym samym czasie dokładnie, kiedy to się dzieje, Pius dwunasty zaczyna swoje, zaczyna swoje prace archeologiczne. Dlatego ten element lojalności, albo inaczej ten element tajności, ten element tego, żeby nic nie wyszło na zewnątrz, był tak ważny dla niego. Dlaczego? Bo gdyby się okazało, na przykład, czego nie, czego nie można było przecież wykluczyć, że badania się zakończą niepowodzeniem, że jak twierdzili niektórzy sceptycy, kiedyś w przeszłości grób i okolice grobu zostały spustoszone przez Saracenów w ósmym wieku, że no z różnych powodów minęło tyle czasu, wszystko zostało tak zasypane, tak przytłoczone, że tam się nic nie znajdzie, no to dla papiestwa byłby to śmiertelny cios, dla autorytetu papiestwa, tak? A ten śmiertelny cios, który by wyniknął z, z decyzji podjętej przez samego Piusa dwunastego, mógł zostać wykorzystany przez wrogów Kościoła. A tymi wrogami Kościoła w roku trzydziestym dziewiątym w oczywisty sposób był Adolf Hitler i w dużym stopniu, mimo że uważa się często powszechnie inaczej i mimo traktatów, które zostały podpisane z państwem watykańskim, między państwem włoskim a państwem watykańskim, coraz bardziej podległy Hitlerowi Mussolini.
Watykan to słowo pochodzenia etruskiego. Łacińskie Vaticanus pochodzi z etruskiego Vatica lub Vaticum. Pokazuje to, że cały obszar wokół dzisiejszego placu Świętego Piotra należał wcześniej do Etrusków. Obejmował on Montes Vaticani, czyli wzgórza, które rozciągały się od dzisiejszej Monte Mario do Gianicolo i położonej u stóp równiny dzisiaj Prati di Castello, Borgi, Via della de Conciliazione, nabrzeża Tybru pod wzniesieniem Gianicolo.
Wraz z upadkiem miasta Veio, trzysta dziewięćdziesiąty szósty rok przed Chrystusem, terytorium Watykanu zostało włączone w obszar Rzymu, pozostając jednak wciąż poza murami stolicy, zarówno tymi zbudowanymi w czwartym wieku przed Chrystusem, tak zwanymi murami serwiańskimi, jak i znacznie później poza murami cesarza Aureliana i Probusa w latach siedemdziesiątych trzeciego wieku po Chrystusie. Zgodnie z podziałem wprowadzonym przez Augusta, Watykan stał się czternastą dzielnicą obejmującą cały obszar za Tybrem, Transtiberim. Na początku naszej ery Rzymianie starają się zmienić dotychczasowy charakter okolicy, nieużytków i pastwisk. Pojawiają się drogi, wznosi się budynki mieszkalne, zaczyna się uprawiać ziemię. Bogatsi Rzymianie kupują tu grunty i zlecają budowę podmiejskich willi. Teren ten skupia na sobie uwagę różnych bogatych osobistości rzymskich. Część ziem należy do rodziny Domicjuszy, między innymi do Domicji Lepidy, ciotki Nerona, którą ten w pięćdziesiątym dziewiątym roku zmusił do wypicia trucizny.
Można sobie wyobrazić, wiem, że to jest bardzo trudny eksperyment, <laughs> bo dzisiaj ten, kto się pojawi przed Bazyliką Świętego Piotra, no to widzi wspaniałą kopułę zaprojektowaną przez Bramantego i Michała Anioła. Widzi y, kolumnadę Berniniego, widzi ten plac y, kamienisty. No, wszędzie y, cuda architektury y, renesansowej, barokowej. Natomiast tak naprawdę ta bazylika i to miejsce, gdzie stoi, gdzie obecnie stoi Bazylika Świętego Piotra, w pewien sposób przypominała to miejsce, gdzie my teraz jesteśmy. To znaczy była to, był to wielki stadion o kształcie elipsy, a w tle była, były dzielnice podmiejskie, były gaje, parki, trochę nieużytków. Tu i tam zdarzyły się jakieś kępy drzew, kępy, kępy krzaków. No w każdym razie taki teren no, typowo podmiejski, starożytny, za, za murami i za granicami już miasta. Tak wyglądała kiedyś Bazylika Świętego Piotra, albo teren oczywiście, na którym ta bazylika się znajduje. I oto wydarzenie, które w największym stopniu, możemy powiedzieć, wpłynęło na, na to, że bazylika powstała w danym miejscu, czyli na grobie Świętego Piotra. Tym wydarzeniem był, był wielki pożar Rzymu, który miał miejsce który między dziewiętnastego a dwudziestym ósmym lipca sześćdziesiątego czwartego roku po Chrystusie. Czyli to był pożar, który strawił, oblicza się obecnie dwie trzecie całego miasta. Rzym starożytny w tamtych czasach to było czternaście dzielnic, z czego cztery się zachowały, trzy spłonęły całkowicie, to znaczy nie pozostało nic, a siedem zostało bardzo poważnie uszkodzonych.
Jaki wpływ na losy świętego Piotra i pierwszych chrześcijan w Rzymie miało spalenie wiecznego miasta? Jak zginął sam święty Piotr i jak wyglądała sytuacja związana z następcami Jezusa Chrystusa? O tym w kolejnych częściach filmu Grób Rybaka.